W ostatnim odcinku robiliśmy 24 godziny w kamperze i w sumie one nadal trwają, bo nadal jesteśmy na naszym wyjeździe kamperowym, ale nagle zniknął Wiktor i pojawił się w chacie w środku lasu. Co?
Chyba naprawdę coś tam jest. Co jest?
Co jest?
Stary, jakby kilka osób chodziło tam po naszej posesji.
Nie, no to na pewno zwierzęta, stary.
Nie, coś tam świeci.
Co świeci?
No dobra, to sprawdźmy to, bo Wiktor utrzymuje, że coś dziwnego widział w krzakach na posesji. Ej, faktycznie! Tam są, widzicie, to oni wychodzą z lasu!
Idą tu!
Co to jest?
Kurde!
Ej, zobacz, jest ich dwóch. Ej, kolejni dwaj.
Zobacz, tutaj!
Co jest? Kolejni dwaj.
I tam też jest jeden.
I tutaj.
Ośmiu idzie, dobra, chłopaki, co robimy?
Są. Ej, oni stoją tutaj, się na nas gapią.
To jakieś patyczaki. Musimy szybko, do chłopaków.
Tak. Ej, dobra, dawajcie za kampera, szybko.
Ogólnie z tamtych krzaków to słyszałem, teraz jesteśmy za domem, także chodźmy w tamtą stronę jak najdalej, żeby obejść dom trochę inaczej, nie?
Stary, obczaj, co tu jest w ogóle? Co to jest za chata?
Nie wiem, ale stary, ogólnie jak wysiadłem z kampera, miałem tylko jedną rzecz przy sobie. Nie wiem, czy to jest istotne. Okulary moje.
Ej, no dobra, stary, wyglądasz plus 10.
Ale teraz nic nie widzę, ale jest pewnie zarąbiście, nie?
Plus 10, stary, do sneaky peeky.
Dobra, nie róbmy sobie jaj.
Bo za bardzo...
Jest jakaś skrzynka w ogóle?
Stary, ale powiedz coś, w sensie za dużo nie powiedziałeś, obudziłeś się i co?
Jak tylko zobaczyłem ten dom, mówię, okej, to jest na pewno przygotowane przez produkcję i tak dalej, ale faktycznie nie dało się nigdzie wejść. No, idziemy cały czas się rozglądamy. I wiesz, i nagle tak sobie chilluję, mówię, dobra. I jest totalnie luźno, nie? Jakby nic się nie stanie, to jest wszystko przygotowane, tak to ma być. I nagle słyszę te dźwięki, nie? Mówię, dobra, jest klasyczna rozgrywka, no nie? Znowu ktoś mnie wkręca, albo to jest jakiś challenge, coś.
Stary, ale tutaj nic nie ma.
Po czym, stary, po czym nagle usłyszałem te dźwięki i no widziałem jakby dziwne światełka, nie? Zielone światełka, ale wiesz, od razu uciekłem i potem, no stary, wszyscy się zjawili, nie? Stary, a propos tych dźwięków, zobacz! I co, widzisz? Widzisz teraz i wierzysz?
Stary, co to jest?
Nie wiem, jakieś patyczaki? Ilu ich jest w ogóle?
Stary, one się ruszają!
Wracamy do chłopaków, wracamy do chłopaków! Chłopaki, nie uwierzysz! Chłopaki! Dawaj szybko, Oskar!
Ej, to co robimy? Słyszycie? To chłopaki.
Nie uwierzyć! Było ich kilku!
Co?
Zielone takie, nie?
Ej, chwila, też ich widzieliśmy.
Z ośmiu widzieliśmy, tak.
Była ich masa, dobra, jaki jest plan?
Jedziemy stąd, jedziemy stąd, spadamy stąd, dawaj!
Jedziemy stąd? Dobra. Co jest?
Co jest?
Ej, chwila! Ej, jak to? Co się stało? Czemu kamper odjeżdża? Chłopaki, dawajcie. Dobra, gdzie teraz? Tam pojechał kamper.
No za kamperem! Tam pojechał!
Tam?
Tam?
Dobra. Ale czekajcie.
Jaki jest plan?
Co? Właściwie, czemu my gonimy kampera i co tu się wydarzyło?
Uciekamy przed patyczakami, stary.
Ale czym są patyczaki? Skąd one się tutaj wzięły?
Chłopaki, jak najdalej, jak najdalej!
To nie jest normalne i w ogóle kto prowadził kampera?
No nikt z nas.
Kto nim odjechał?
On sam odjechał.
Widzieliście kierowcę? Może to patyczak?
Stary, a ty widziałeś kierowcę?
No nie, nie widziałem kompletnie.
Nie no, stary, jak ja mam, tu mam kluczyki do niego.
Nie, to nie jest nie do zobaczenia.
Co jest?
Co?
No stary, tu mam kluczyki, a on tam pojechał.
Skąd ty je masz?
Czyli to ktoś,
No przecież...
A no ta.
kto musiał mieć drugie klucze.
Przecież wynajęliśmy tego kampera dzisiaj.
Ziomek z wypożyczalni?
Nie, no na pewno nie, no po co?
Kurde, wiedziałem, żeby nie brać kampera tak tanio i którego ktoś się bardzo chce pozbyć.
Chłopy, ale w tym kamperze była mapa.
Tak, ale czekajcie, chłopaki. Ja mapę miałem w plecaku, a plecak wyciągnąłem z kampera.
Czekaj, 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 czekaj.
Odłożyłem go gdzieś w krzakach.
Dobra, streszczajmy się, jeżeli mamy jakiś temat do załatwienia, no.
Dobra, chłopaki, ja sam zobaczę. Może uda mi się wrócić. Może znajdę teraz mój plecak. Czekajcie tutaj na mnie.
Dobra, powoli, stary.
Samego mnie nie powinny zobaczyć. Dobra, wróćmy tutaj. Ja ją zostawiłem gdzieś w krzakach. Dobra, patrzcie, jest. Ale nie ma tu tych patyczaków. I tak nic nie widać, jest za ciemno. Dobra, patrzcie, tutaj jest. Zwalam stąd. Ej, chyba tam są! Chłopaki, patyczaki cały czas tam są.
Co?
Tak, chodźcie w jakieś krzaki albo gdzieś.
Dobra, szybko. Rura, co tam jest na tej mapie, stary?
Co to za mapa dziwna?
Tak, a bo ty jej nie widziałeś, Miłosz.
Ej.
Tu są jakieś dziwne rzeczy, ale ogólnie patrzcie. Od naszego domku w drugą stronę niż poszliśmy jest łódka.
No to może idźmy do niej, może nią się da dopłynąć gdzieś.
Tutaj jest klucz i solniczka. W sensie są zaznaczone rzeczy.
Mhm.
Obstawiam, że to musi mieć związek z całą sprawą i że musimy znaleźć te dwie rzeczy, które są na mapie.
Trzy rzeczy.
Trzy rzeczy. Jest jeszcze łódka.
No ale no łódkę, żeby znaleźć
Łódź, solnik.
Są jeszcze jakieś skrzynie ogólnie, ale...
to, nie? No bo nie wiem, czy to jest ważne. Te są jakby...
Dobra, szukamy łódki, panowie.
To jest...
Tak, dobra.
Łódka jest najbliżej gdzieś ogólnie.
Tak, czyli musimy iść tamtędy i nie dać się złapać żadnym patyczakom, ale nie wiadomo, czy one przyszły po nas, czy one może strzegą po prostu tej posesji, nie wychodzą poza nią, nie wiadomo.
Tam i w prawo.
Dobra, patrzcie! Tutaj jest zejście według mapy w stronę jeziora i gdzieś powinna być...
Ej, tak, tu jest normalnie jezioro, obczajcie.
Tam coś widać.
Też coś widzisz na tym drzewie?
Tak. Kartka Slendermana, chłopaki.
Nie, to jest tylko zakaz wyrzucania śmieci.
Nie, stary, Polski Związek Wędkarski to jest gorszy niż Straż Miejska.
Co ty mówisz?
No.
Czemu? Ty, stary, co tu jest?
Tak, właśnie.
Mamy łódkę.
Bro, jakim cudem, to ewidentnie, chłopaki, to jest zaplanowane krok po kroku.
Ale przez kogo?
Ej.
Stary, ja myślę, że trzeba tym dorzucić na środek jeziora i to wyznacza
Przez kogo? Nie!
Ej, chłopaki, my w ogóle nie wejdziemy wszyscy na to.
miejsce.
Za
No nie.
Ej, z chwilą, słyszeliście to?
dużo nas jest.
Tak, musimy się pośpieszyć.
Dobra, to idę ja i Miłosz, co?
Kto płynie? Dobra, niech ktoś sprawdzi może w takim razie, w sensie czy tam nikt się nie kręci, nie?
Czego tam nie ma?
Czy patyczaki tutaj nas nie śledzą i tak dalej.
Dobra, to... Stary, to ja i Miłosz idziemy na łódkę.
Nie, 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 stary. Ja z Wiktorem mam już doświadczenie w tych sprawach.
Kurde, to prawda.
Stary, czekaj, nie zostawiaj mnie tu.
Żyjecie?
Nie. God damn!
Chyba tylko zaszkodziłem.
Przybiłeś go?
Nie wiem, mam nadzieję, że nie.
Doświadczenie znaczy popsuty ponton? Dziurawy?
Chwila.
Ej, dobra, chłopaki, to wy się naradźcie, ja idę zobaczyć po prostu, czy patyczaki tutaj nie podchodzą.
Na tej mapie była obok siebie solniczka i klucz.
Klucz.
Ale zobacz, to było jakby po tamtej stronie jeziora, gdzie są tamte lampy.
To jest stary...
Także oni, stary, zróbmy tak, żeby oni poszli tam z buta, a my sobie na chillku przepłyniemy, nie? I tak ich przechytrzymy.
Robimy to, stary. Wow.
To dawaj, do łodzi.
Ej, chłopaki, ale my tu jesteśmy i wszystko słyszymy.
Stary, zgubiłem wiosło. Szybko, szybko, szybko. Stary!
Czekaj, nie zgubmy pontona jeszcze. O kurde.
O nie! Nie mam wiosła!
Wiosło!
Nie mam wiosła!
Stary, rzucę ci!
Nie, nie rzucaj, czekaj, nawinę do ciebie. Już płynę. Na szczęście ktoś zostawił poduszki w pontonie i niepotrzebne są wiosła.
Są tuż za mną!
Co?
Chodźcie, my uciekamy, wy płyńcie!
Dobra, dawajcie. Dobra, i lecimy. Dawaj, Oskar, płyń szybko. O kurna, stary, widzisz ich? Dawaj szybko, machaj, machaj, machaj.
Dawaj, dawaj. Stary, wiosłuję, no!
O, dobra.
Ej, szybko! Uciekajmy! O, kurde, ale tu jest gąszcz! Dobra, chłopaki, spokojnie. Chyba patyczaki zostały tam nad jeziorem. Dobra, co teraz robimy?
Mam nadzieję, że chłopaki zdążyli uciec, zanim te patyczaki ich dopadły, stary.
Tak, czyli my musimy iść zupełnie naokoło w takim razie.
No właśnie gdzie? Nie mamy...
Zaraz sprawdzimy mapę, chodźcie.
Wokół tego jeziora?
No stary, nie ma innego wyjścia.
Stary, dobra, nie płyną tutaj. W sensie nie wchodzą do wody.
Sytuacja nie jest za ciekawa. Patyczaki to nowy gatunek potwora niewiadomego pochodzenia, a wszystkie poszlaki są bardzo niejasne.
Jesteśmy teraz obecnie 180 w łódce. Stary, odwróć łódkę, zamienimy się wiosłami i ja będę wiosłował, bo po prostu płyniemy tył naprzód w tym momencie.
Dobra. Dobra.
Ej, zniknęli. Dobra, ale to znaczy, że oni są cały czas na linii brzegowej i nas obserwują non-stop.
I że nie pływają, stary, więc jesteśmy bezpieczni na wodzie.
Nie wiemy tego. Zaraz może podpłyną. Może, stary, jeżeli pływają w wodzie?
Patyczkową łódkę?
Dobra, nawijaj szybko. Nawinęliśmy. Co prawda nie widać za dobrze linii brzegowej, ale w tym momencie zniknęli. Oskar, my musimy płynąć tam, gdzie widać te lampki z daleka.
Chcesz wiosłować?
Tak, teraz jesteśmy idealnie ustawieni. Trzymaj kamerę. Ziomek, po raz kolejny jesteśmy we dwójkę na łodzi, tylko teraz jesteśmy w środku nocy. Pewnie nie widać nic poza mną.
Widać dosłownie, stary, światła jakieś tam.
Aha.
Myślisz, że to gdzieś tamtą stronę jest?
Nie mam pojęcia. No tak, dokładnie jak patrzyliśmy na mapie, dokładnie tam pokazało drugi brzeg, także dokładnie teraz w tym momencie tam płyniemy. Mam nadzieję tylko, że ten ponton nie jest przebity, nie?
Ej, dobra. Chyba te patyczaki nas nie gonią, ale to oznacza tylko jedno, że zostały tam, gdzie są chłopaki przy tym molo. W sumie to nie było molo, tylko no po prostu przy łódce, nie?
Rzeczka, staw, nie wiem.
Co jeżeli one mogą, wiecie, pływać albo wejść do wody po prostu?
Nie wiem.
Żygać mi się chce ze stresu. Możemy stąd spadać.
Stary, uciekajmy jak najdalej.
Wyjdźmy z tego lasu.
Musimy znaleźć ten...
No nie możemy wyjść z lasu, ponieważ zobaczcie, przed chwilą byliśmy tutaj. Według moich obliczeń uciekliśmy w tę stronę, nie?
Tak, łódka, tam są chłopaki.
Tylko że wbiegliśmy bardziej w ten obszar lasu, bo nawet nie widzimy stąd teraz tej rzeczki, w sensie jeziora. Ale to lepiej, czyli musimy obejść wszystko tu i szukamy chyba tych rzeczy, nie?
Stary, musimy ominąć ośmiornicę, wielkie ołówki i potem dopiero znaleźć solniczkę.
Mhm. I skarb. I skarb.
Ej, to czy to jest w ogóle tego warte?
Solniczka?
Solniczka i klucz jest potrzebna. Pytanie brzmi, co chłopaki znajdą na jeziorze w tej łódce, nie?
Ale po co nam jest sól?
Nie wiem, ja myślę, że to
Chłopaki.
Nie wiem, stary, może to jest symboliczne tylko, nie?
się wszystko ze sobą połączy. To się na pewno jakoś ze sobą, panowie, połączy.
Biegnijmy po pomoc i do chłopaków.
Dobra, czyli musimy iść w tę stronę. Ej, chłopaki, chyba to jest cały czas las patyczaków ogólnie.
Może ktoś zgubił swojego patyczaka?
Ej, to...
Patyczak stojący na kamperze, Miłosz? Czy uważasz, że to jest przypadek?
O no dobra.
Ten kamper w ogóle jest jakiś nawiedzony. Co jest z tym grane? Dlaczego nas tutaj przywiózł?
Nie wiem, to jest mega, mega dziwne. Tak się składa, że teraz kampera nie ma, więc równie dobrze mógł patyczak go prowadzić w sumie i nim uciec, nie?
No tak.
Prawda.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ej, chłopaki!
Tu są kolejne kartki. Trafiliśmy chyba na dobry szlak, albo właśnie nie.
Na pewno.
Ostatnio jak zbieraliśmy kartki, lecz to nie skończyło się dobrze, chłopaki.
Na pewno to nas doprowadzi gdzieś.
No, ale zobacz. Co jest temu patyczakowi?
On jest smutny.
Powie mi to ktoś?
To jest jakiś smutny patyczak.
Nie, patrz, o tak musisz go trzymać.
A.
Teraz jest wesoły.
A, nie, dalej smutny.
Nadal jest smutny.
I tu jest jeszcze jedna kartka. <gasps> Patrzcie! To jest chyba scena, którą widzieliśmy sami na własne oczy.
Cała grupa.
Że oni wychodzą z tego lasu tutaj, nie?
No, no. Dobra, ale co to wszystko znaczy? Do czego nas to prowadzi, stary?
No, póki co, stary, do niczego. Póki co tylko nam mówi, że musimy mieć się na baczności, bo patyczaki mogą tutaj być. Ale...
One same!
Stary, dobra, płyńmy jak najszybciej.
Ej, coś słyszałem. Okej, płyniemy dalej, trzymaj kamerę. Jeśli chodzi o mapę Polski, gdzie jesteśmy w tym momencie, zero pojęcia, nie?
Ciekawe, czy chłopaki, stary, będą przed nami.
Jest tak ciemno, że ja teraz nawet nie wiem, czy płyniemy szybko, czy wolno. Wydaje mi się, że płyniemy bardzo szybko, ale dosłownie jak patrzę w taflę wody, nic nie widać.
Ja mam, stary, wrażenie, że my ciągle stoimy w miejscu.
Ale nie widać brzegu teraz totalnie. Odpływam od linii drzew. Kurde, ciekawe jak u chłopaków jest teraz, nie?
Właśnie.
Chłopaki, come on.
Chłopaki, tutaj jest jakaś siatka.
Może to jest ogrodzenie tego lasu patyczaków, jak wyjdziemy za ogrodzenie, to ich nie będzie już.
Tak, to może być wszystko ogrodzone. Co jest? Cały las ktoś ogrodził, w którym są patyczaki?
Ale on może...
Czyli wszyscy o tym wiedzą tutaj? Czy o co chodzi?
Nie wiem, stary, ale ten płot ewidentnie może być pod prądem, nie dotykajmy go.
Kurde, ale czym one w ogóle mogą być? Co one świecą?
Są jakieś duchy? Czy to są roboty?
Jak to jest możliwe? Nie wiem właśnie, nie widziałem czegoś takiego nigdy wcześniej, nie?
Nigdzie na YouTubie czegoś takiego nigdy nie było.
No, to akurat prawda. Idźmy wzdłuż płotu, może dzięki temu znajdziemy solniczkę i klucz, ale klucz obstawiam, że jest na chatę, chłopaki.
Mhm. Ej, stary, tam coś jest. Stary, ktoś...
Ej, czekaj, czy nasz pono właśnie nie słyszysz tego?
Ej.
Widzowie, to nie jest normalne, on się aż ugina.
Ej, powietrze ucieka.
Muszę płynąć tam, gdzie była ta latarnia.
Stary, dosłownie za...
2 minuty jesteśmy pod wodą. Z kamerą, bez solniczki, bez niczego.
Stary. I bez klucza, bez kampera!
Bez chłopaków, tylko my. I ryby. Jesteśmy teraz dosłownie po drugiej stronie rzeki. I patrz, widać brzeg, już dopływam szybko. O, widać wejście, widzisz?
Dobra. Dobra, stary, dopływamy, szybko, szybko spadamy.
Jest wejście, dobra, to ja sumuję i wysiadamy.
Dobra.
Ej, stary, stary, stary.
Próbujemy cały czas znaleźć, gdzie mamy iść.
Mówię ci, stary, już przeszliśmy dawno to miejsce.
Nie.
Nie, stary, dopiero dochodzimy do
Ja chcę wyjść z
Miłosz, to
niego.
tego lasu, chłopak.
jezioro jest ogromne, widziałeś je sam.
A, odwrotnie spojrzałeś chyba.
Tutaj chłopaki, są najgorsze problemy.
Ej, co jest? To znowu one.
O nie!
To znowu są one.
Nie pozbędziemy się.
Co jest? Dobra, chłopaki, chodźcie tędy, chodźcie tędy. A, co jest? O kurde, ej, tu są zarośla. Tu się nie da przejść. Ja pierniczę.
Ręka, stary. Dawaj, dawaj.
Dobra, stary, stary.
Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy teraz dosłownie na tym drugim brzegu, ale...
Stary, solniczka i kluczyk. I chłopaki.
Solniczka i klucz. Chodźmy w tą stronę, to jest jakaś ścieżka. Widzisz? Jest udeptana normalnie, ślady są. Ej, też coś słyszysz? To są chyba te patyczaki. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
We dwóch idą.
Idzie ich dwóch. Wcześniej było ich więcej.
Stary, czy oni są też tutaj? Oni są wszędzie.
Poszli, jest czysto. Idźmy dalej tą ścieżką.
Musimy znaleźć chłopaki, stary.
Tamtędy? Tu też jest ścieżka. Dobra, let's go. Dawaj, dawaj, ale po cichu, po cichu. Nikogo nie widzę. Ale nie jesteśmy bezpieczni, tutaj na pewno.
Ej, dobra, jest... Ej, tu jest jakaś ścieżka ogólnie. Prawo, lewo? W którą idziemy?
Chodźmy do przodu po prostu. Musimy jak najszybciej znaleźć chłopaków.
Tak.
I będziemy bezpieczni, bo oni też raczej jechali po tą stronę.
Bo nic nie widać.
Ta.
Wait.
Co jest?
To jest jakaś farba?
Białe ślady w lesie? Ej, poczekaj, trzymaj kamerę.
Ej, my jesteśmy...
Potrzymaj, potrzymaj. Oskar, to nie jest farba.
Co to jest?
To jest jakiś proszek.
Ej, czy stary, to może być jakaś trucizna ogólnie. Co? Co to jest? Ej, co jest?
To jest sól!
Sól?
Ale wykręciło. Tak, to jest sól.
Ej, chwila, stary. Solniczka była na mapie, kojarzysz?
No tak, no przecież tego szukamy.
Właśnie, ale stary, to może nie być solniczka, tylko sól!
Bez kitu. Ej, zobacz, czyli to są ślady soli, to jest na 100% sól i jakby zaczynają się w tamtą stronę, czyli
Podążamy za stary za śladem.
idziemy zgodnie. Czyli chodźmy teraz dalej. Siedź na drogę.
Czyli sól...
Zobacz, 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 zobacz.
Okej, stary, to ma sens. Czyli sól doprowadzi nas do klucza.
Idealnie. Czyli idziemy w dobrym kierunku.
Na to wygląda.
Na 100%. Czemu ktoś to tak rozsypywał? Nie czaję tego zamiaru. Ale dobra, mniejsza, chodźmy do przodu.
Ej, co jest? Patrzcie!
O nie! Znowu ogrodzenie, mówiłem, zgubiliśmy się
Ślepy zaułek!
Ej, nie, nie, nie,
kolejny raz!
Na to drzewo!
to... Chłopaki.
Oni pewnie tędy wchodzą właśnie.
Ale nie, to dobrze, zobaczcie. To jest zgięcie. Wiecie, co to oznacza? Dotarliśmy na mapie. Masz mapę?
Ja mam mapę.
Bartek ma.
Patrz, patrzcie, bo to tworzy jakby wielki kwadrat po prostu, nie?
Mhm.
Co oznacza, że jesteśmy gdzieś tu, na zgięciu tego lasu, nie?
Pewnie tu.
Czyli teraz musimy iść tam i potem w lewo i wtedy dojdziemy dokładnie do solniczki. Więc musimy iść wzdłuż płotu, szukać kolejnego zgięcia.
Wow.
A co jeśli to jezioro się nie kończy?
I wtedy będzie git.
Co jeśli to jezioro się nie kończy i nie możemy go obejść?
To musimy je przepłynąć wtedy, stary. No to oczywiste to jest chyba.
Nie mamy pontonu, zabrali.
Trzeba było iść z chłopakami.
Dobra, to wpław przepłyniemy.
O, co? Na pewno idziemy dobrze. To jest dosłownie narysowany patyczek z kluczem!
Stary.
Czyli to musi być klucz do wejścia do domu z taką sową.
I co teraz?
Jedyne, co musimy w tym momencie zrobić, co jest racjonalne, to jest znaleźć chłopaków, bo oni też szli w tą stronę.
Chłopaków. Ej, dobra, czyli idźmy po prostu może tak jak szliśmy, co?
Tak, tu na pewno nie jest bezpiecznie po tym. Poczekaj, ja to... Spadajmy stąd.
Wyszliśmy teraz właśnie jakby z tej największej gęstwiny lasu. Patrzcie, tu jest zupełnie inaczej niż wcześniej.
Tu jest jakaś droga, może uciekniemy.
Tak, ej, jest droga, chłopaki!
Ale nie, to git, bo tego właśnie szukaliśmy.
Ale to chodźmy w lewo. Ty, może w lewo pójdziemy.
Czemu w lewo?
No nie wiem, no zawsze idziemy w prawo.
Nie, teraz chyba obeszliśmy jezioro i musimy iść w tamtą stronę, żeby znaleźć solniczkę.
Ej, coś tam się świeci, chłopaki.
Ej, tak, no.
Widzieliście to światło? Patrzcie, znowu się pojawia.
Chyba uciekniemy w końcu.
Ej, i w ogóle pytanie, co się stało też z chłopakami. Czy oni dalej szukali klucza, czy wrócili na chatę?
Jak znajdziemy to jezioro, to się okaże.
I też co z kamperem, nie? Nic nie wiadomo, nie wiadomo, co zostaniemy, jak wrócimy tam na chatę, do której też nie możemy się dostać.
Ej, ten kamper stary.
Oni mieli łatwiejszą drogę, tak naprawdę musieli tylko przepłynąć jezioro.
Nie wiem, stary. Nie wiem, stary, słuchaj, ale dzwoniłem przed...
Tak, no, oni dużo szybciej powinni być.
Ej, ktoś tu jest!
Próbowałem? Co? Mam zasięgu.
Chłopaki? Widzisz, mówiłem ci, że tak do nich dotrzemy.
O!
Jest! W końcu się udało!
Chłopaki, mamy klucz, co mamy?
Mamy klucz. Co macie?
Mamy klucz na chatę.
Co ty gadasz?
O!
A tą solniczkę znaleźliście?
O! Nice!
Nie chodziło o solniczkę, chodziło o sól.
Sól! Jaką sól?
Była, że
Sól była rozsypana.
Ślady soli.
na ziemi była sól!
Tak. I ogólnie ten klucz był...
Ej.
Słyszycie?
To odgłosy patyczaków.
Ale ogólnie tu nie jest bezpiecznie.
Ej, dobra.
Ale słuchajcie, ten klucz był normalnie w głowie narysowanego patyczaka.
Chłopaki, musimy znowu w te...
Ty mówisz.
Co?
No.
Chłopaki, macie ten ponton wasz?
Czy nasz pono właśnie nie słyszysz tego?
Powietrze ucieka.
Wchodzimy w sześciu do niej, do tego pontonu i płyniemy.
Ale co nam da ten ponton? Musimy obejść teraz jezioro znowu. Za godzinę jakąś trafimy na chatę.
Uff, już się bałem, że jeszcze raz pójdziemy.
Dziurawy, stary.
Dobra, dawajcie tędy. Powinniśmy trafić, szczególnie, że mamy mapę. Udało nam się znaleźć chatę i zobaczymy, czy pasuje ten klucz i czy to rzeczywiście jest wszystko wtedy zadanie przygotowane jakieś dla nas. Ej, chłopaki, ale chyba nie mamy już wątpliwości, że to nie jest od T-Skład produkcji, nie?
Czy nie wykonany? Nie, na pewno nie. Taka akcja cała.
Pasuje.
Okej.
Bro.
O.
Dobra, w końcu.
Pierwszy.
A!
Co?
Żartowałem.
Jakie straszne kolory.
Już chodź.
On, czemu ja?
Halo?
Mega.
Przywitaj się może, stary.
Czy jest tam?
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
My mamy wynajęte.
My do Andrzeja.
O właśnie, tak, wynajęliśmy to.
Jaka chata?
O, to jest jakiegoś milionera!
Dzień dobry!
To pewnie, czyli twoja.
Chłopaki, nikogo nie ma.
Stary, ale patrz, co tu jest.
Banany!
Ej, jakieś zwierzęta?
Banany.
Niedźwiedź?
Znalazłem banany, stary.
To jest najlepiej wykonany stół do piłkarzyków, jaki w życiu widziałem.
To prawda.
No, co jest?
Chłopaki, to jest bilard!
Ej.
Ej, to jak w naszej starej chacie trochę.
Ale nie musimy mówić szeptem, też jakby tu nikogo nie ma.
Chyba, bo nie wiemy, co jest na górze, prawda?
Faktycznie są schody.
Ale tak ogólnie, nie wiem, w sensie, jak dla mnie póki co, jedyne moje wrażenie to jest, że ta chata jest spoko, nie? I w ogóle się nie czuję w niej tak strasznie.
Stary. Stary, zobacz, co znalazłem. Masło.
O, no to w razie czego, jak jakiś Serbian Danon tu przyjdzie, no to mamy czym się bronić.
Na górę zobaczmy, co jest na górze.
Ej, bez kitu na górze, jeżeli...
Dobra, dawajcie.
No. Co?
Ej, to oni! To nie!
Co? Ej, jest!
O, uciekamy, dawajcie!
Dawaj!
Dobra.
To nie na górę?
Ej, co jest? Zobaczcie, patyczak idzie do kampera. Oni współpracują?
Jest jeszcze drugi.
Patrz, kamper zeżarł patyczaka!
Jo!
Co jest?
Co?
Ej, dobra, chłopaki, uciekamy stąd.